W Castoramie znajdziesz tysiące nowoczesnych produktów w doskonałych cenach.
Mam niespodziankę.
Jaką niespodziankę?
No zobaczysz.
To będzie zaskakująca jesień.
Klaski.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o dwudziestej piętnaście w T V N.
Magda Gessler znów jest potrzebna.
Co się tu dzieje?
Katastrofa.
Doprowadza mnie do łez.
Kuchenne rewolucje.
Fajnie.
Nowy sezon od czwartku drugiego września o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Zapraszamy na niedzielny poranek z Dzień Dobry T V N.
Dzień Dobry T V N. Jutro o ósmej.
dziewięćdziesiąty ósmy rok, ile pan miał lat?
Eee, no dziesięć. Czyli za mały.
Kuba Wojewódzki. Nowy sezon we wtorek o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N.
Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź? Definitywnie? Ostatecznie? Czy to twoja ostateczna decyzja? Poprawna odpowiedź, wygrałaś milion złotych!
Hubert już gotowy. Zaczynamy nową rozgrywkę. Milionerzy. Nowy sezon od poniedziałku do czwartku o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Serial wkrótce w T V N.
Liga Sprawiedliwości. W piątek o dwudziestej dziesięć w T V N. Madagaskar trzy. Dziś o dwudziestej w T V N. Planeta Singli trzy. Jutro o dwudziestej w T V N. Dziś w T V N. O dwudziestej nowy sezon Małych Gigantów, a o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć komedia Polowanie na druchny. Jutro w T V N. Lekarze. Nowy sezon. Miłość i medycyna. Perfekcyjna pani domu. Nowe odcinki. Recepta na porządek w domu i w życiu.
Jutro w T V N o dwudziestej pierwszej trzydzieści Lekarze, a o dwudziestej drugiej trzydzieści Perfekcyjna Pani Domu. Dziś w T V N MasterChef. Nowy sezon. Szukamy wybornego szefa kuchni. Przepis na życie. Nowe odcinki. Słodko-gorzki smak miłości. Na językach. Agnieszka Szulim prezentuje nową porcję plotek ze świata gwiazd. Dziś w T V N. O dwudziestej MasterChef, o dwudziestej pierwszej Przepis na życie, a o dwudziestej drugiej Na językach. Już za chwilę Lego Masters, półfinał, a następnie Bridget Jones w pogoni za rozumem. To jest MasterChef.
Moja oferta miliona złotych oczywiście nadal aktualna.
Na stole.
Ewo, dziękuję bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bądźcie Państwo razem z nami. Do zobaczenia.
Ja przed Ewą się nie klękał, bo ja się nie świadczył, no ona się mnie oświadczała. Nie? Dzisiaj było moje pierwsze klękanie przed kobietą.
Po meksykańsku zakończymy tą rozprawę tutaj. Wiesz, jak jest po meksykańsku?
Igiełki. Na talerz trafi sos. Och, zobaczcie, szczypiorek, natka pietruszki.
Afera, bo jakoś tak dziwnie mówił.
Ta nastka znowu wyrabia.
Tyle razy, tyle razy pytałem, czy coś tu się działo, jak mnie nie było.
Żyjesz jeszcze, Forel?
To masz okazję. Katie, gdzie jesteś? Zaraz.
Czy smakowało, czy nie smakowało? Nie jest to złe. Ale dupy nie urywa.
A to jest twoje. No to cię spakuję, żebyś...
Wy macie co najmniej trzy powody, by cieszyć się życiem. Wracają wasze ulubione seriale.
Bądź świadkiem wielkich rzeczy. Zasiądź na widowni ostatniego castingu do nowej edycji programu Mam Talent ósmego i dziewiątego lipca w Warszawie.
Oglądanie was to jest wielka przyjemność.
Zobacz na własne oczy, jak rodzą się gwiazdy. Wyślij S M S o treści Warszawa pod numer siedemdziesiąt jeden dwadzieścia cztery. Więcej na mamtalent kropka t v n kropka p l. Na film zaprasza telewizja T V N. Na film zaprasza telewizja T V N. Na film zaprasza telewizja T V N.